Gdy pomyślimy o epidemii zombie z pierwszej części Dying Light, to pierwsze, co nam powinno przyjść na myśl, to bliskowschodnie miasto o nazwie Harran, wirus zombie o tej samej nazwie oraz organizacja GRE.
Globalny Resort Epidemiologiczny, organizacja, która pod przykrywką organizacji humanitarnej prowadziła testy swojej najnowszej broni biologicznej, wirusa, który wywołał omawianą właśnie epidemię zombie.
I na tym kończy się pierwsza lista skojarzeń.
Jakoś tak się stało, że jedna z organizacji, a właściwie to instytucji państwowych, która również miała, można wręcz powiedzieć, że kluczowy wpływ na rozwój epidemii wirusa w mieście, jest bardzo często pomijana. Instytucją tą jest Ministerstwo Obrony Harranu, która przewodziła niewielkiej armii miasta państwa, na której spoczęło zadanie reakcji na sam początek epidemii w mieście. Przez decyzje, które na początkowym etapie epidemii wirusa zombie podjęło Ministerstwo Obrony Harranu, wirus nie tylko rozprzestrzenił się na znaczny obszar, ale też prowadzona dezinformacja utrudniała odpowiednie reagowanie na powstałe zagrożenie.
Ale jak to dokładnie wyglądało? O tym wszystkim porozmawiamy sobie w tym filmie. I już na samym jego początku części z Was mogła zapalić się czerwona lampka.
Bo przecież dlaczego mamy w jakikolwiek sposób oceniać działania Ministerstwa Obrony Harranu, jeżeli podlegali oni ściśle pod globalny resort epidemiologiczny, w skrócie GRE, oraz wykonywali wszystkie polecone im przez tę organizację zadania?
Co prawda tak było, jednak nie od samego początku.
W 2014 roku, podczas którego w Harranie miały miejsce światowe igrzyska lekkoatletyczne, zaczęła się epidemia wirusa zombie, następnie nazwanego wirusem Harran od miejsca pierwszego jego ogniska.
Nie zaczęło się to jednak tak gwałtownie oraz na początku nie przypominało apokalipsy zombie, którą znamy z gry.
Epidemia zaczęła się od kilku przypadków rozsianych po całym mieście. Choć w grze głównie zwracana jest uwaga na to, że pierwszym sektorem, w którym pojawiły się przypadki zarażeń, było Stare Miasto, tak jednak w podobnym czasie zakażenia pojawiły się również w slumsach miasta, drugim sektorze, w którym zaczyna się akcja gry Dying Light oraz który również potem został otoczony kwarantanną.
I to już w tym momencie możemy mówić o pierwszych nietrafionych decyzjach podejmowanych przez władze miasta.
Choć w tym momencie ciężko je winić, ponieważ sytuacja w mieście była dość nietypowa. W Harranie miały miejsce właśnie igrzyska, w wyniku których do miasta przyjechało sporo kibiców oraz sportowców z różnych krajów. To w tych okolicznościach na policję zaczęły spływać kolejne zgłoszenia na temat przejawów agresji, głównie ograniczających się do pobić oraz szarpanin. Choć wtedy dla władz mogło to wyglądać dość normalnie, a przynajmniej można się było tego typu sytuacji spodziewać, biorąc pod uwagę wiele nowych osób w mieście, Tak już niedługo tych zgłoszeń miało być jeszcze więcej. Na dodatek nowymi sprawami pobicia zajmowano się tylko na terenie Starego Miasta, gdzie przebywała większość przyjezdnych. Natomiast w tym samym czasie ilość podobnych incydentów zwiększała się również w slumsach, jednak ze względu na to, że slumsy były niejako poza kontrolą władz, tak nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, że również tam podobna sytuacja miała miejsce. Jedyne, co w tym momencie zrobiono, to wydano komunikat, w którym ostrzegano obywateli oraz przyjezdnych o nietypowych atakach, które miały mieć miejsce w mieście. Z komunikatu możemy się dowiedzieć, że ofiary atakowane były w biały dzień, a jedna z osób poszkodowanych w wyniku ataku trafiła do szpitala wraz ze śladami po ugryzieniach. To właśnie wtedy pierwsze zarażone osoby przemieniały się w wirale, będące pierwszą fazą przemiany w zarażonego wirusem Harran.
Oczywiście na samym początku władze nie mogły sobie zdawać sprawy z tego, że za ataki odpowiedzialny był nowy wirus sprowadzony w to miejsce przez organizację GRE.
Dlatego niedługo później, gdy ilość przypadków choroby oraz ataków stale rosła, władze, tym razem w postaci Miejskiego Departamentu Zdrowia, poinformowały mieszkańców o gwałtownym wzroście zachorowań na nietypową mutację grypy, która prócz objawów takich jak duszności, gorączka oraz kaszel, powodować też miała zasłabnięcia, utraty przytomności oraz agresję. Jednak z czasem sytuacja stawała się coraz bardziej dramatyczna. Mimo wprowadzania podstawowych środków zapobiegawczych w mieście Harran wciąż rosła ilość zarażonych. Dodatkowo też wszelkie próby leczenia osób zakażonych okazywały się nieskuteczne. To wtedy władze miasta podjęły decyzję o znacznym zaostrzeniu środków bezpieczeństwa, co poskutkowało pierwszymi obszarami kwarantanny, nad którymi czuwać miało wojsko podlegające Ministerstwu Obrony Harranu. Mniej więcej w tym samym czasie zdecydowano zwołać nadzwyczajny kongres lekarzy, którego celem miała być identyfikacja pochodzenia wirusa oraz próba powstrzymania rozprzestrzeniającej się w mieście Harran epidemii. Pośród zaproszonych lekarzy znajdowali się również przedstawiciele globalnego resortu epidemiologicznego, który już niedługo miał na wyłączność prowadzić badania w Harranie. Jednak zanim do tego doszło, w mieście pojawiło się coraz więcej ognisk zakażeń, które następnie przeistoczone zostały w lokalne strefy kwarantanny. Znajdowały się one pod ścisłym nadzorem wojska Harranu. Nikt w tym momencie poza Ministerstwem Obrony nie wiedział, co dzieje się wewnątrz takich stref. Głównym dowodzącym sił kryzysowych wojska Harranu był wtedy pułkownik Berkant Uzer, jednak on dowodził wojskami spoza kluczowych sektorów, czyli Starego Miasta oraz slumsów. Natomiast w tych regionach rozkazy wydawał pułkownik Kadir Sulejman, którego my w grze mogliśmy poznać jako Rais. Jednak wtedy to jeszcze nie był ten psychopatyczny przywódca bandytów, jakiego znamy, a oddany Harranowi żołnierz poświęcający swoje życie, by uratować miasto oraz jak najwięcej jego mieszkańców.
Jednak mimo teoretycznie dobrych intencji, Ministerstwo Obrony bardzo często posuwało się do manipulacji oraz używania bardzo drastycznych środków w celu powstrzymania rozprzestrzeniania się epidemii w mieście.
Przykładem takich działań Ministerstwa Obrony, a co za tym idzie wojska, może być wydarzenie mające miejsce w szkole w slumsach, która była jedną z pierwszych stref kwarantanny w mieście. Opis tego możemy znaleźć w notatce 26, która opisuje relację jednego z żołnierzy z misji w szkole. Kiedy wchodziliśmy do strefy kwarantanny, było na nas skierowane mnóstwo kamer telewizyjnych. Czułem się jak gwiazda filmowa albo coś. Ostatnio, gdy byłem w tej szkole, powiedziano mi, że jestem zbyt leniwy, aby osiągnąć cokolwiek. Teraz jestem w mundurze, trzymam AK-47 i kilka granatów ręcznych, a oni uważają mnie za bohatera. Myślę, że to głównie za sprawą tego, co powiedział pułkownik. Podczas transmisji telewizyjnej pułkownik oznajmił, że naszym zadaniem jest udzielenie pomocy zarażonym i ewakuacja ich do specjalnych placówek medycznych, gdzie będą mogli otrzymać leczenie. Powiedział również, że lekarze spodziewają się, iż większość z nich całkowicie wyzdrowieje. W związku z tym ludzie wiwatowali i klaskali z radości. Jednakże gdy kamery zniknęły, a my weszliśmy do kwarantanny, otrzymaliśmy prawdziwe rozkazy. Mamy strzelać do każdego zarażonego, jakiego tylko zobaczymy. To była duża ulga, naprawdę nie chcę ich dotykać. Strzelanie do nich jest znacznie łatwiejsze.
Relacja zawarta w tej notatce pokazuje nam, że manipulowanie mediami to nie jest wyłącznie zagrywka, którą stosowało GRE, ale również Ministerstwo Obrony.
Jak chociażby podczas jednej z misji fabularnych możemy ujrzeć cutscenkę, w której GRE, swoją drogą wraz z Ministerstwem Obrony, manipulując mediami, chciało udowodnić, że w mieście nie pozostał już nikt żywy, aby uzasadnić decyzję o zbombardowaniu miasta. Ministerstwo oraz wojsko manipulowało mediami już dużo wcześniej z różnych powodów. Często chodziło o to, aby utrzymać spokój w mieście, ale też o to, aby na światło dzienne nie wychodziły informacje o drastycznych metodach działania wojska, jak chociażby we wspomnianej sytuacji w szkole, ale też w innych strefach kwarantanny. Nie do końca wiadomo, w ilu miejscach doszło do podobnych incydentów. Jednym ze wspominanych jest hotel Strip Dragon na Starym Mieście, w którym tymczasowo przebywali zawodnicy igrzysk lekkoatletycznych. Gdy w hotelu odkryto ognisko zarażeń, został on poddany ścisłej kwarantannie, w której zdrowe osoby pozostawione zostały na pastwę zarażonych.
Manipulacja stosowana przez wojsko miała za zadanie podtrzymać wśród mieszkańców miasta złudne nadzieje, czego przykład możemy zobaczyć w notatce 34.
Która opisuje początek wkroczenia wojsk na tereny objęte epidemią.
Armia wjechała do miasta, co stanowi dobrą wiadomość dla tysięcy zmęczonych mieszkańców, którzy zastanawiali się, co będzie dalej. Jednostki wojskowe szybko zabezpieczyły swoją obecność i zademonstrowały, że porządek jest przywracany, a kryzys wkrótce się zakończy. Siły są dowodzone przez pułkownika armii Berkanta Uzera, ale w zamkniętych strefach działają pod władzą Kadira Sulejmana, który pełni funkcję tymczasowego gubernatora do czasu ustabilizowania sytuacji. Obywatele otrzymali zalecenia, aby trzymać się z daleka od operacji wojskowych polegających na pomocy i ewakuowaniu tysięcy zarażonych obywateli do specjalistycznych placówek medycznych, specjalnie wybudowanych do leczenia ofiar wirusa Harran. Lekarze obiecują zastosowanie różnych metod leczenia w celu odwrócenia skutków wirusa i przewidują pełne wyzdrowienie większości pacjentów. Wszystko to, choć oficjalnie miało się przyczynić ratowaniu ludzi, tak w rzeczywistości głównym celem wojska było jak najszybsze zwalczenie epidemii, a główną metodą okazało się być zabijanie zarażonych, podobnie jak też i ludzi, którzy w jakikolwiek sposób mogliby zaszkodzić bądź utrudnić wykonywanie operacji wojskowych w mieście. Aby zapewnić dogodne warunki wojsku, na polecenie Kadira Sulejmana w strefie kwarantanny utworzone zostały specjalne siły egzekucyjne, których zadaniem było dbanie o to, aby mieszkańcy nie opuszczali swoich domów, szczególnie w czasie trwania godzin policyjnych. Każdy przypadek nieposłuszeństwa był surowo karany. Jednak mimo usilnych starań wojska oraz lekarzy z Harranu, epidemia wciąż się rozwijała, a zarażonych wciąż przybywało. Podjęto wtedy decyzję o całkowitym odcięciu dwóch stref miasta, slumsów oraz Starego Miasta, aby utrzymać całkowitą kwarantannę w obu tych miejscach. Wokół nich wzniesiony został wysoki betonowy mur, który miał powstrzymać zarówno zarażonych, jak i zdrowych ludzi przed opuszczeniem kwarantanny. Był to też moment, w którym GRE, a także inni lekarze rozpoczęli swoje badania wewnątrz strefy kwarantanny. Było to niezwykle niebezpieczne zadanie, dlatego w tym momencie głównym zadaniem żołnierzy wciąż pozostających w mieście pod przywództwem Kadira Sulejmana było zapewnienie bezpieczeństwa badaczom, a także zapobieganie zamieszkom w strefie kwarantanny. Nie było to łatwe, ponieważ z każdym dniem zamieszek w mieście wybuchało coraz więcej, a największe ich nasilenie nastąpiło w momencie, w którym rozpoczęły się wysyłanie przez GRE do terenu objętego kwarantanną zrzutów z antyzyną, nowo opracowanym środkiem, który spowalniał, a nawet całkowicie zahamowywał proces przemiany w zarażonego. Ograniczona ilość tego specyfiku spowodowała, że każda osoba w mieście chciała się dostać do antyzyny. W wyniku tego w przypadku zrzutów w mieście toczyły się regularne walki o te substancje.
Tłumieniem takich walk również zajmować miało się wojsko, jednak nie działo się tak przez długi czas, ponieważ już niedługo pozostałe oddziały w mieście z wojska przeistoczyły się w gang terroryzujący obywateli oraz przywłaszczający sobie większość zrzutów z antyzyną i innymi zapasami. Twórcą gangu był Kadir Sulejman, ten sam pułkownik, który przecież wcześniej pełnił służbę w pełni oddane miastu oraz jego mieszkańcom. Wszystko zmieniło się w momencie, w którym Kadir poprosił GRE oraz Ministerstwo Obrony o wydostanie ze strefy kwarantanny jego młodszego brata Hasana Sulejmana. Zarówno organizacja, jak i lokalne władze odmówiły ekstrakcji Hasana, tłumacząc, że byłoby to zbyt niebezpieczne. Hasan Sulejman ze względu na swoją niepełnosprawność nie poradził sobie w mieście opanowanym przez zarażonych. Niedługo później zmarł. To wydarzenie zmieniło Kadira. Rozczarowany instytucjami, dla których pracował, a także pogrążony w żałobie po bracie, porzucił rolę przywódcy oddziałów wojskowych, a także gubernatora zamkniętych stref, tworząc gang oraz przyjmując pseudonim Rais. I to właśnie w tej postaci poznajemy go w trakcie gry.
Wydarzenie to jest końcem działania Ministerstwa Obrony wewnątrz strefy kwarantanny. Od tego momentu działali oni wyłącznie z zewnątrz, pilnując, aby wirus nie przedostał się przez grube mury strefy kwarantanny.
Nie oznacza to jednak, że na tym Ministerstwo Obrony zakończyło swoje działania związane z epidemią. Kolejnym obszarem, na którym wciąż mogli działać, okazała się wieś położona tuż obok miasta, na której terenach zaczęły pojawiać się pierwsze przypadki zarażeń. Wieś ta również odgrodzona została szczelnym, wysokim betonowym murem, jednak wewnątrz jej wojsko wciąż prowadziło swoje badania. Nie wiadomo, czy prowadzone były one na własną rękę, bądź też we współpracy z GRE, jednak w wyniku ich powstała tajemnicza niebieska substancja, wokół której toczy się fabuła dodatku The Following. Ale prócz pracy nad tą substancją, Ministerstwo Obrony zaczęło też planować swój plan B, jeżeli chodzi o stale rozprzestrzeniającą się epidemię z Harranu. Celem tego planu było przygotowanie się na ewentualne zrównanie całego Harranu z ziemią w przypadku utraty kontroli nad epidemią. Po raz pierwszy mogliśmy to zobaczyć w fabule Dying Light, gdzie w jej trakcie byliśmy świadkami, jak ministerstwo wraz z GRE buduje medialny obraz Harranu jako miasta całkowicie opanowanego przez zarażonych, w którym nie został już nikt żywy. W przygotowanym do tego propagandowym materiale telewizyjnym przedstawili oni człowieka, który rzekomo miał być ostatnim ocalałym z miasta. Zapewnienie opinii publicznej o tym, że w mieście nie pozostał już nikt z ocalonych, miało dać wojsku przyzwolenie na zbombardowanie całego miasta, co na szczęście udało się powstrzymać Crane'owi podczas jednej z misji fabularnych.
Ministerstwo wtedy jednak nie porzuciło całkowicie planu ewentualnego zrównania Harranu z ziemią.
Drugi ich plan poznać mogliśmy dopiero w dodatku The Following, w którego toku odkrywamy, że wojsko w tym regionie nie tylko prowadziło badania nad wirusem, a także ulokowało na wsi dwie bomby atomowe, które w przypadku rozprzestrzenienia się wirusa miały zetrzeć go całkowicie z powierzchni ziemi wraz z całym miastem oraz wszystkimi jego mieszkańcami. Samo wojsko jednak nie było w stanie tego dokonać, ponieważ ulegli oni zarażonym w tym regionie. Decyzja o detonacji przypadła więc ponownie naszemu bohaterowi, który w zakończeniu The Following może zdecydować się na detonację bomby atomowej. Jednak jak wiemy z drugiej części Dying Light, tak się nie stało, ponieważ Harran ostatecznie po wielu latach został całkowicie porzucony przez ludzi z zewnątrz, a ci, którzy zostali w jego murach, zdani sami na siebie, musieli sobie radzić z zarażonymi oraz innymi trudami życia w odizolowanym mieście.
Tak oto miasto Harran stało się niejako symbolem porażki zarówno Ministerstwa Obrony, jak i GRE, które wspólnie nie były w stanie powstrzymać wywołanej w mieście epidemii. Czy jednak mogło się stać inaczej? Może jakby Ministerstwo Obrony wraz ze współpracującymi lekarzami było bardziej stanowcze na samym początku epidemii oraz nie bagatelizowało pierwszych zarażeń, które miały miejsce w Starym Mieście oraz w slumsach. Koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach oraz sprawdźcie te dwa inne filmy również o tematyce Dying Light.